Cześć! Witamy Was w naszej pierwszej długiej podróży. Po kilku dniach spędzonych w Bieszczadach wiedzieliśmy, czego nam brakuje, a co jest zupełnie niepotrzebne. Byliśmy gotowi wyruszyć wreszcie na prawdziwego, wyczekiwanego tripa po Europie. Z domu wyjechaliśmy dosyć późno, po drodze odwiedziliśmy jeszcze rodzinkę. Jak wreszcie wyruszyliśmy w trasę, to do zmierzchu dużo już nie brakowało. Pierwszą noc spędziliśmy w Polsce, jakieś 30 km od czeskiej granicy. Był to przydrożny parking w środku lasu z kilkoma altanami i koszami na śmieci. Rano zjedliśmy śniadanie i ruszyliśmy ku przygodzie.
Idziemy właśnie polną drogą, którą wyznaczyła nam nawigacja. Naprawdę sami nie pchamy się w takie drogi. Nie wiem, czy to jest przejezdne, ale wpisaliśmy normalnie atrakcję turystyczną i prowadzi nas tu na parking. Mogliby zrobić na przykład napis po angielsku, bo ja niczego nie понимаю czeski język.
Parking nie jest płatny?
Nie wiem.
Nazwę przepaści dała stara legenda. Podobno mieszkająca gdzieś w okolicy kobieta miała tu przyprowadzić swego pasierba i zrzucić chłopca na dół. Chciała w ten sposób zapewnić sobie dziedziczenie pozostałego po mężu majątku. Szczęśliwie dziecko chwyciło się jednej z wystających gałęzi i sobie tylko znaną drogą wróciło do wsi. Widząc gniew mieszkańców wioski, kobieta popełniła samobójstwo, skacząc w przepaść. Od tego wydarzenia okoliczna ludność nazywa zapadlisko Macochą.
Zatrzymaliśmy się w czeskim lesie z ładnym widoczkiem na położone niżej miasteczko. Niby fajnie, ale my chcieliśmy na noc coś lepszego. 2 godziny dalej jest jeziorko, więc na pewno będzie tam piękny widok i miejsce, żeby się zatrzymać. Mieliśmy rację. Wokół zbiornika jest mnóstwo miejscówek, każda piękna i każda zajęta przez wędkarzy. Musieliśmy szukać dalej. Żeby nie jeździć po nocy, zaparkowaliśmy kilkanaście kilometrów dalej na parkingu. Dzięki temu pierwszy raz testowaliśmy nasz patent z wewnętrznym prysznicem. Ten parking wieczorem świecił pustkami. Zdziwiliśmy się rano, kiedy otworzyliśmy drzwi, a samochody wypełniły go po brzegi.
Jesteśmy prawie w centrum Austrii. Idziemy na takie szmaragdowe jeziorko Grunersee i mamy takie widoki, że dech zapiera. A trzepanko. No. Ekstra.
To jezioro powstaje tylko po zimie, kiedy są roztopy. Cała woda, która znajduje się tutaj w środku, jest to roztopiony śnieg, który napłynął sobie z gór. Za kilka miesięcy to jezioro wyschnie, a najgłębsze jest w przełomie maja-czerwca.
To jest panicz, który śpi na kilku materacach, na poduszeczkach. Tak, takie życie. Tak sobie wychowałem starych.
Właśnie zjechaliśmy z wizyty w Grunersee, jesteśmy 10 km niżej. Stoimy sobie przy rzeczce. Po drugiej stronie auta jest stadion, taki jakiś piłkarski. I tutaj właśnie żonka gotuje obiadek.
Hej, zmieniliśmy miejscóweczkę, jednak tam, gdzie jedliśmy obiad, nie do końca nam się podobało, bo niedaleko były zabudowania, więc przyjechaliśmy kawałek przez góry i mamy taki parking przy wyciągu narciarskim, nieczynnym aktualnie. I tutaj mamy drogę na szczyt. Także poranna przebieżka może się udać. Nie, Norbiś?
Tak, już się nie mogę doczekać właśnie poranku, wstania, minuta rozciągania i biegiem na szczyt. Przez krew, przez ból, przez łzy. <laughs>
Pies pasterski.
Blabladorek. Za dnia pięknością, w nocy zaś szkaradą. <laughs> Prostować gnaty. Od razu lepiej.
Hej, dzisiaj mamy slow dzień. Postanowiliśmy zwolnić. Ostatnie dni gnaliśmy, nie wiadomo czemu i nie wiadomo po co. Czechy przejechaliśmy na raz, pół Austrii na raz. A przecież nic nas nie goni. Więc dzisiaj mamy dzień siedzenia, montowania vloga poprzedniego z Bieszczad. Zapraszamy do oglądania notabene. Nie planujemy dzisiaj wielkich podróży, może jedynie zobaczymy sobie tutaj w okolicy... Co to jest? Z tymi
Stacja naziemna satelit chyba.
To Wam pokażemy, bo jest mnóstwo anten satelitarnych w jednym miejscu.
Czekamy, aż ktoś nas wygoni z tej miejscówki. Austria zdecydowanie nie jest krajem dla vanlifersów. Jest mało miejsc w ogóle, gdzie można odpocząć. Wszędzie są góry, więc nawet ciężko zjechać jakby z trasy. A nawet jak się znajdzie jakieś miejsce, to albo jest nielegalne, albo gdzieś tam lokalsi przepędzają lub można dostać mandat wysoki za postój właśnie taki nielegalny. Tylko po to, żeby napędzić turystykę i żeby właśnie ci vanlifersi, kamperowcy i inni wjeżdżali na płatne kempingi.
No i przyjechaliśmy właśnie do tych anten, o których Wam mówiliśmy. Spójrzcie, jakie to jest ogromne. Z tej perspektywy nie widać, ale to chyba to jest ta trzydziestokilkumetrowa antena. Dalej są trochę mniejsze i tam za drzewami są kolejne. Zaraz tam pójdziemy.
A ta największa antena z całym swoim fundamentem waży około 200 ton.
Uhu, nieźle.
Ta stacja to jedyna w Austrii, która odpowiada za wszystkie połączenia internetowe i telefoniczne z zagranicą, więc dzięki temu miejscu możemy zadzwonić z tego miejsca do Polski, czy powiedzmy wysłać teraz Instastory.
Idziemy sobie, idziemy, a tutaj takie śmieszne ludki zapraszają nas na ławeczkę w cieniu, ziomeczki. Przed chwilą był tu zając, stąd takie apaczkowe zainteresowanie. No i jednak zmieniliśmy zdanie, zmieniliśmy miejscówkę. Jak byliśmy przy tych satelitach, to zauważyliśmy na mapce aplikacji Park Fortnite, że niedaleko jest kolejne miejsce takie na dziko do nocowania. Przyjechaliśmy tu i uznajemy, że jest w porządku. Jeszcze nie wiem, czy lepsze, czy nie lepsze, bo są tutaj dwa auta. Mam nadzieję, że tylko turyści na spacer przyjechali i zaraz sobie pojadą, ale widokowo jest tutaj znacznie lepiej.
Mamy przystanek, ostatni bodajże w Austrii. Norbi był na zakupach, kupił spożywkę, chlebki, jaja, soki, takie rzeczy. Pakuję do szafek i jedziemy dalej. Prosto do Słowenii. Okidoki. Ciepłe bułeczki na teraz. To już ostatni nasz postój na austriackiej ziemi. Przed nami za kilka kilometrów Słowenia, nasza wymarzona.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Mamy nadzieję, że się podobał. W tym miejscu już zapraszamy na kolejny. Mamy nadzieję, że będą jeszcze lepsze, z fajniejszymi miejscami i w ogóle lepiej zrobione.
No, dzięki za oglądanie. Pa!
Auf Wiedersehen.
No, jakoś tam.